Czytając o przygodach Geralta z Rivii, czy grając w gry o Wiedźminie, co jakiś czas trafiamy na przedstawicieli różnych wiedźmińskich szkół, a nawet zdarza nam się historię tych szkół poznawać, jeżeli będziemy bardziej wnikliwi. Ale czy nie zastanawiało was kiedyś, co było zanim powstały wszystkie te wiedźmińskie szkoły, a pierwsi wiedźmini już istnieli? W takim razie postaram się dzisiaj waszą ciekawość zaspokoić. Zapraszam do oglądania. Na wstępie muszę was jeszcze ostrzec przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina. Królestwa Północy swego czasu borykały się z problemem w postaci zbyt dużej ilości potworów szwendających się po ich ziemiach przybyłych na znany nam kontynent po koniunkcji sfer. Jako że królowie chcieli coraz bardziej swoje państwa rozwijać, a nie mogli sobie owych potworów podporządkować ani zamknąć w żadnych rezerwatach, postanowili poradzić sobie z tym problemem w bardziej dosadny sposób. W dziesiątym wieku kilku królów z pomocą czarodziejów postanowiło podjąć próbę stworzenia zakonu rycerzy potrafiących posługiwać się magią, którzy pomogliby Nordlingom pozbyć się tych monstrów. Pierwsze próby stworzenia czegoś przypominającego dzisiejszych wiedźminów zostały podjęte na dorosłych ludziach. Ostateczny wynik po przeprowadzeniu na nich mutacji i prawdopodobnie treningów rozczarował jednak większość magów. Owoce swoich eksperymentów zaczęli nazywać wiedźminami czy szarlatanami zdolnymi do niczego poza zwykłymi czarami. Uznano, że eksperyment się nie udał. Mimo to kilku magów renegatów, w tym słynny dzisiaj Alzur, postanowili potajemnie pomóc monarchom, którzy byli zainteresowani kontynuowaniem eksperymentu, czego wynikiem było ustalenie w końcu ostatecznego zestawu prób i mutacji. Po tym jak próby tworzenia wiedźminów z dorosłych okazały się klęską, postanowiono, że do przyszłych eksperymentów będą wykorzystywane dzieci. Tak więc Alzur wyruszył w kilkutygodniową podróż, podczas której zebrał grupę trzydziestu ośmiu dzieci, którą następnie zabrał do zamku Rissberg. Na zamku dzieci dniami i nocami były poddawane treningom przygotowującym je do nadchodzących eksperymentów. Jeżeli chodzi o treningi, to szkolenie obejmowało między innymi wspinaczkę po klifach, bieganie po torach przeszkód z pułapkami czy unikanie słynnych wahadeł z zasłoniętymi oczami. Trening okazał się na tyle brutalny, że zanim magowie zdążyli zacząć eksperymenty, w wyniku ćwiczeń zmarło czworo dzieci. Swoją drogą wśród trzydziestu czworo dzieci, które jeszcze pozostały, był chłopiec ze Skellige o imieniu Erland z Larvik oraz jego przyjaciółka, dziewczynka z Aedirn o imieniu Jagoda. Podczas gdy zbliżał się czas eksperymentów, dzieci musiały przejść na dietę złożoną z grzybowych gulaszów i rozmydlonych alchemicznych herbat. Następstwem diety było zwiększenie się u dzieci siły i szybkości, ale w miarę kontynuowania eksperymentów zachorowała większość dziewczynek, w tym Jagoda.
Gdy eksperymenty oficjalnie się rozpoczęły, liczba pozostałych dzieci zaczęła szybko maleć. Wspomniana przed chwilą dziewczynka zmarła w ciągu pierwszego tygodnia eksperymentów. Przed śmiercią Erland się nią opiekował, a potem pochował ją na prowizorycznym cmentarzu. Prawie miesiąc zajęło magom pomyślne przekształcenie jednego z chłopców w pierwszego Wiedźmina, a tydzień później pomyślnie przekształcony został również Erland. Niestety, po tym jak wszystkie dzieci przeszły mutację, pozostało tylko pięciu chłopców. Magowie uważnie przyglądali się ocalałym dzieciom, dokładnie je sprawdzali i testowali, a potem zebrali profesjonalistów z całego świata, aby ich wyszkolili. W tym myśliwych z Kaedwen, alchemików z Vicovaro i szermierzy z każdego zakątka kontynentu. Myśliwi uczyli ich tropić i polować, alchemicy pokazali, jak ważyć mikstury i wywary, a szermierze oczywiście jak walczyć. Mimo tych wszystkich starań dzieci okazały się niezadowalające dla większości magów. Mutacje otworzyły ich ciała na przepływ mocy, ale ostatecznie miały ograniczony talent magiczny. Po rozczarowaniu wynikami wygnano wiedźminów z Irysburgu, ale kilku magów, między innymi Alzur, Cosimo Malaspina i Idarran Zulivo, postanowili kontynuować eksperyment. Przyprowadzili więc wiedźminów do opuszczonego zamku Morgraig w Górach Pustulskich w celu kontynuowania tam szkolenia i eksperymentów. Kilka miesięcy przed wyruszeniem na szlak pierwszego pokolenia wiedźminów, ich trener walki mieczem został zastąpiony przez błędnego rycerza napotkanego przez kilkoro magów. Taliesyna Bleddenjorat Eplywelyn, którego wiedźmini nazywali Gryfem ze względu na czarnego gryfa znajdującego się na jego tarczy, który był prawdopodobnie po prostu jego herbem. Gryf nauczył młodych wiedźminów południowych stylów walki mieczem oraz często z nimi rozmawiał, aby uświadomić ich o tym, że zostali stworzeni w konkretnym celu i będą mieli swoje obowiązki. Jego słowa szczególnie trafiały do Erlanda. W następnych latach powstawało coraz więcej wiedźminów, a ci co wiosnę wyruszali na szlak i podejmowali kontrakty na całym kontynencie. Zimą wracali do ciepłej warowni Morgraig i spędzali czas z braćmi z zakonu. Świętowali przetrwanie kolejnego roku na szlaku i opłakiwali tych, którym się to nie udało. Tak oto powstał i przez lata funkcjonował wiedźmiński zakon. Wiele lat później czarodzieje Alzur, Cosimo Malaspina i Idarran Zulivo odeszli i zostawili tylko garstkę magów potrafiących wykonywać mutacje i pozostawili zakon bez przywódcy. Wiedźmini podróżowali po całym znanym kontynencie, a osad i kontraktów było aż nadto. Mimo to zaczęli oni podstępem pozbawiać się nawzajem kontraktów, a nawet grozić sobie śmiercią, jeżeli drugi nie zrezygnuje. W końcu pewien incydent okazał się być początkiem końca zakonu. Wiedźmin Arnagat pokłócił się z wiedźminem o imieniu Rys o zlecenie na czarta. W wyniku kłótni Arnagat zaatakował towarzysza, prawie go przy tym zabijając. Cała ta sytuacja zwróciła uwagę czarta, co dało Rysowi czas na ucieczkę. Rys udał się oczywiście niezwłocznie do zakonnej twierdzy Morgraig. Arnagat też to zrobił, lecz w obawie, że inni wiedźmini będą domagali się kary za jego występek, Przybył do twierdzy z grupą wiernych mu braci. Konfrontacja pomiędzy grupą Arnagada i resztą braci zakonnych zakończyła się bitwą, którą mimo wielu strat wygrał zakon. Co ciekawe, podczas walki Arnagad zranił w twarz innego wiedźmina, wspominanego wcześniej przeze mnie Erlanda z Larvik. Arnagad i ocalali członkowie jego grupy uciekli i udali się w góry Amel, gdzie założyli szkołę niedźwiedzia i stworzyli dla siebie medaliony w kształcie niedźwiedzich głów. Jednym z wiedźminów, którzy poszli z Arnagadem, był Iwar Złe Oko, który stanął jakiś czas później na czele grupy, która zdradziła przywódcę szkoły niedźwiedzia, niemal go przy tym zabijając. Karma wraca. I który następnie sam założył swoją wiedźmińską szkołę, czyli szkołę cechu żmii w górach Tirtoher. Wracając jednak do zakonu, po tym jak jego członkowie dowiedzieli się o nowo powstałych wiedźmińskich szkołach, kolejnych dwudziestu młodszych wiedźminów postanowiło stworzyć własną, która przewyższy zakon i zapewni im szacunek na kontynencie. Opuszczając zakon, zebrali ze sobą wiele mutagenów i aparaturę alchemiczną, mając nadzieję, że wykorzystają ją do ulepszenia mutacji. Udali się więc do zamku Styga, przyjęli nazwę Szkoły Kota i stworzyli sobie medaliony w kształcie ich głów. Wśród nich był wiedźmin i zarazem półelf Gezras Lejdańczyk, przyszły założyciel następnej generacji Szkoły Kota. Zakon przez jakiś czas jeszcze istniał, ale morale tamtejszych wiedźminów coraz bardziej podupadały. Coraz mniej wierzyli w cel swojej pracy. Warownia Morgraig stała się bardziej schronieniem do ukrycia niż ciepłym domem, jakim niegdyś była. W końcu również Erland wraz z grupą trzynastu najlepszych przyjaciół postanowił opuścić zakon. Aby nie zadawać zakonowi kolejnego ciosu ani nie spowodować masakry, postanowili odejść w pokoju i wyjaśnili swoje powody pozostałej jeszcze części zakonu. Następnie udali się do twierdzy Kerseren, gdzie utworzyli szkołę cechu gryfa z Erlandem na czele, wzorując się na ideach swojego starego mistrza, wcześniej wspomnianego Taliesina, znanego szerzej jako Gryf. Gryfitom miały przewodzić inne wartości niż reprezentantom pozostałych szkół. Mieli oni przypominać rycerzy, aby ludzie darzyli ich szacunkiem, zamiast się ich bać. Erland żywił nawet głęboką nadzieję, że któregoś dnia gryfici nie będą musieli pobierać opłat za walkę z potworami. Zaczął nawet odwiedzać królewskie dwory i przekonywał władców do składania donacji na rzecz jego szkoły. Ostatni pozostali w zakonie Wiedźmini również opuścili Morgraig i udali się na wschód, a ostatecznie osiedlili się w dolinie Kaer Morhen, gdzie założyli szkołę wilka i oczywiście stworzyli dla siebie medaliony z ich wizerunkiem. Owe wydarzenie oficjalnie zakończyło istnienie organizacji zwanej Zakonem Wiedźminów. Późniejszy czas zostanie zapamiętany przez Wiedźminów jako Złoty Wiek, a przez uczonych jako druga era Wiedźminów. Cóż, do tego wszystkiego mogę jeszcze dodać, że Wiedźmini z dawnego zakonu nosili cięższe pancerze od tych dzisiejszych. Bardziej przypominały one rycerskie zbroje. Poza tym, jeżeli chcecie się o wiedźmińskich szkołach i ich założycielach dowiedzieć więcej, odsyłam was do filmów na moim kanale pod tytułami dwadzieścia ciekawostek o Wiedźminach oraz Która wiedźmińska szkoła jest najlepsza. Linki pojawią się na końcu filmu. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania oraz wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Discorda i Instagrama. Na razie.